Witam Was, moi drodzy. Zupełnie inny materiał, który chcę dzisiaj zmontować i mam nadzieję, że mi się uda. Nigdy czegoś takiego nie robiłem. Emocje, które są we mnie, wewnątrz, aż mną całym trząsą, nie wiem, burzą się we mnie. Dlaczego? Otóż, moi drodzy, taka krótka historia. Wczoraj rano skontaktowała się ze mną moja znajoma, z lat takich szkolnych, szkoły podstawowej, Wioletta Kauczuga. I zapytała, poprosiła mnie, czy mogłaby wrzucić w sieć na licytację trening ze mną. A pieniążki, które zostały wylicytowane, zostaną przeznaczone na operację Fabiana, małego chłopca. Rozmowa szybka, krótka. Oczywiście się zgodziłem. Dlaczego mówię nie? Jeżeli to ma to komuś pomóc, to ja w to idę, nie? Nigdy czegoś takiego nie robiłem. Nigdy mnie nikt o coś takiego nie poprosił. Także tu, z tego miejsca, Wiolu, chciałem Ci bardzo podziękować. Bardzo podziękować, bo troszeczkę wstrząsnęłaś moim życiem. Troszeczkę na pewne sprawy mam inne spojrzenie. I jeżeli czasami człowiek myśli, że w życiu jest ciężko, to powiem Ci, że po tym, co ty mnie wkręciłaś, to wydaje mi się, że człowiek nie ma zielonego pojęcia o tym, co znaczy w życiu być ciężko. Także Wiolu, dziękuję Ci bardzo. Jestem z tego dumny, że mogłem pomóc Tobie, a przede wszystkim Fabianowi. Teraz, moi drodzy, do Was. Słowo. Ja nie będę tutaj namawiał, czy w jakiś tam sposób nie wiadomo czego sugerował, ale chciałbym Was poprosić i zasugerować jedną tylko rzecz. Chciałbym, żebyście odnaleźli link dotyczący Fabiana, małego chłopca, który walczy o życie. Zajrzeli tam i przeczytali go od początku do końca. A gwarantuję Wam, że będziecie wiedzieli, co zrobić. Ja wiem i już to zrobiłem. Teraz tak, wracając do Wioli. Wiola oczywiście wyszła z tą propozycją tego mojego treningu, żeby go wylicytować. Ale musicie wiedzieć, moi drodzy, że ja po zasięgnięciu i zaczerpaniu pewnych informacji na temat tego młodego chłopca, tego małego wojownika, ja już też coś tam ze swojej strony zrobiłem. Teraz tak, dwa słówka do rodziców. Moi drodzy, współczuję Wam Bardzo was szanuję i bardzo podziwiam. Naprawdę. Chylę czoła. To, jak walczycie o życie swojego dziecka. A teraz słóweczko do naszego małego bohatera, Fabiana. Fabianku, mam nadzieję, że kiedyś, za parę lat, będziesz oglądał ten mój filmik, bo on będzie na moim kanale na YouTubie. I przypomnisz sobie o mnie. I teraz tak. Chciałbym, Fabianku, żebyś miał świadomość jednego. My z Larryland pomagamy, bo wierzymy w ciebie. I innej opcji nie widzimy. Ty wygrasz tą walkę. A z dniem dzisiejszym stajesz się, mój drogi chłopcze, honorowym członkiem mojego Larrylandu. I twoje zdjęcie zawsze będzie wisiało tutaj. A to będzie dowód na to, że żeśmy pomogli. I teraz ostatnia sprawa. Za kilkanaście lat, jak już będziesz młodym mężczyzną, zapraszam cię do siebie. Z otwartymi rękami. Przyjedź do nas, zrób z nami trening. To będzie zapłata dla nas. Dla ludzi, którzy w ciebie wierzą. Bo ty jesteś wojownikiem, który w tej chwili walczy o najwyższe cele. O swoje życie. Pozdrawiam cię i czekam. Cześć.